Jest mi bardzo miło przywitać wszystkich fanów, wszystkich gości w ten piątkowy wieczór. Bardzo dziękuję za taką liczebność wspaniałą. Widać, że jest zainteresowanie naszymi wystawami. Dzisiaj to już druga wystawa, którą otwieramy. Naszych koleżanek, debiutantek sekcji tkaniny. Brawo! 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 Ja oddaję teraz kuratorce wystawy, a jednocześnie mojej wiceprezes Joannie Loch-Zając, która jest też szefową sekcji tkaniny. I ona najlepiej opowie, co tu się dzieje, co chciały koleżanki powiedzieć o swoich pracach.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo dziękuję za tak liczne przybycie dzisiaj na nasze wystawy. I witam serdecznie na wystawie Debiuty w sekcji tkaniny pod tytułem Rozmowa. Chciałam Wam przedstawić dwie wspaniałe artystki, Annę Michniewicz i Bognę Jaroszewicz-Fogler.
Brawo!
Są to artystki znane, uznane, wielokrotnie nagradzane, co nie przeszkadza im być debiutantkami.
No teraz się
Idea tej wystawy jest taka, że debiuty w sekcji tkaniny jest to um, wprowadzenie do naszego grona, do sekcji tkaniny nowo przyjętych artystek. Czyli zdecydowały się dopiero niedawno, choć ze sobą rozmawiają już wiele lat. Łączy ich Warszawska Akademia Sztuk Pięknych, ten sam Wydział Malarstwa, ten sam profesor znany wszystkim Wojciech Sadley. I nie ma wystawy, w zasadzie nie słyszałam o wystawie indywidualnej Anny Michniewicz bez Bogny Fogler i Bogny Fogler bez Anny Michniewicz.
Tak, tak, zawsze razem.
<laughs> Może się zdarzały, ale zdarzają.
Zdarzają się. Zdarzały się, tak.
Ale jednak te rozmowy, jak dwie siostry, wielkie przyjaciółki prowadzą. I na tej wystawie artystki pokazują osobiste interpretacje tkaniny klasycznej. Jest to dywan i kilim. Tak, tu widzę, koleżanka zmarszczyła brwi, ale tak jest. Trzeba będzie potem porozmawiać z artystkami.
Z artystkami.
Tak.
I wystawę ROZMOWA można interpretować jako dialog nie tylko między dwoma artystkami, ale również jako zaproszenie do rozmowy, do zadawania pytań, do wymiany zdań na temat tradycyjnych technik tkackich w kontekście współczesnej sztuki włókna. Rozmawiajmy więc. Może oddam teraz głos jeszcze koleżance Annie Michniewicz, zgłosiła chęć rozmowy.
Nie no, ja, ja chciałam podziękować bardzo pani prezes za zaproszenie nas tutaj w te gościnne, że tak powiem, progi galerii, no i naszej kuratorce, ale kuratorce to mało, naszej przewodniczącej sekcji, bez której by w ogóle nic nie
Bardzo mi miło. Tak jest.
Dziękuję, dziękuję.
było, która jest fantastyczna.
To dla mnie zaszczyt mieć w sekcji takie wspaniałe
Tak.
Spirytus movens.
artystki.
Tak. Także dziękuję i dziękuję za przybycie. W ogóle te, takie liczne.
Tak trudno jest utrzymać ten mikrofon, ja wiem.
Tak, trudno, ja nie bardzo nie lubię. No.
Chwileczkę jeszcze, proszę poczekać, bo szanowany dyplom.
Tak, mamy jeszcze tutaj dyplomy.
Ojej.
Tak. Dla naszych artystek. Dobrze, to ja tak jak Tomek, to, to tak trochę. No. Dyplom Okręgu Warszawskiego Związku Polskich Artystów Plastyków dla Bogny Jaroszewicz-Fogler za współorganizację wystawy ROZMOWA.
Dawaj.
Są to debiuty sekcji tkaniny w imieniu zarządu. Bogna,
To ja.
Tutaj
To ja.
Bogna ta. Ta Bogna, o przepraszam.
Tak, to Bogna.
One bliźniacy.
Bliźniaczki, tak jest. Tak. A no chyba, że tak. Ania Michniewicz też w imieniu zarządu, też bliźniaczka, tak?
Też bliźniaczka. Miło, dziękujemy bardzo.
Aniu, z ogromną radością przekazuję Ci ten dyplom za współorganizację i za wspaniałą wystawę.
Dziękuję bardzo.
W imieniu zarządu przekazuję Ci ten dyplom z podziękowaniem.
Dziękujemy, naprawdę. Dziękuję. Tak, dzięki.
Wielkie moje
Kochani,
No i co, i do, zapraszamy do oglądania.
gratulacje.
tak, a teraz zapraszamy właśnie do rozmów w kuluarach i cieszmy się, że mamy dzisiaj spotkanie z artystkami, można je trochę pomęczyć. Co chciały powiedzieć przy każdej pracy?
Artysta chciał
Troszeczkę właśnie pomęczmy je dzisiaj, niech odczują ten dzień. Wszystkiego dobrego, kochani, wszystkim życzę wspaniałego oglądania, ciekawych rozmów.
Dziękujemy.
Zapraszamy na lampkę wina i żeby ten piątkowy wieczór upłynął w bardzo dobrej energii i wspaniałych rozmów między sobą.
O właśnie.
Dziękuję Państwu serdecznie.
Dziękujemy.